W drugiej części magazynu omówienie konkluzji szczytu NATO, uznawanego za jeden z najważniejszych ostatnich dekad. Razem z nami jest dr Krzysztof Winkler z Polskiego Towarzystwa Geopolitycznego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Na początek bardzo krótka wypowiedź prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena.
Things are changing.
Wszystko się zmienia.
Our response to NATO to Russia's aggression, to adapt to we have it today.
Dostosowujemy się do świata, w którym teraz żyjemy.
Panie doktorze, czy NATO jest gotowe do obecnych i nadchodzących wyzwań, czyli do dwóch potencjalnych dużych, ogromnych wojen światowych z Rosją i z Chinami?
No już samo to, że zaproszono na ten właśnie madrycki szczyt NATO Japonię, Australię, Nową Zelandię i Koreę Południową świadczy o tym, że jest świadomość wśród sojuszników tego, że jednak zmiany, o których mówił prezydent Biden, no dzieją się na świecie w tej chwili i NATO się musi dostosować. Faktycznie w tym momencie w nowej strategii po pierwsze Rosja straciła status partnera, stała się największym zagrożeniem dla NATO, a po drugie zauważono również wzrastające zagrożenie, czy też konkurencję ze strony Chin, czego również 10 lat czy 12 lat temu w poprzedniej strategii nie było. Więc to pokazuje, że NATO próbuje się dostosować do tej sytuacji. Ale też ciekawym rozwiązaniem jest to, że oprócz takich działań ogólnosojuszniczych, można powiedzieć, nie jest też zamknięta droga do tak zwanych koalicji chętnych, czyli tych państw, które chcą w ramach własnej grupy prowadzić działania związane na przykład w sprawie wojny na Ukrainie, gdzie tak naprawdę większość pomocy zapewniają Amerykanie i państwa takie jak Polska czy Wielka Brytania, które podzielają ich punkt widzenia, natomiast Niemcy czy Francja oczywiście też pomagają, ale w mniejszym zakresie, no to wynika z różnic interesów, ale pokazuje, że mimo wszystko NATO potrafi działać również wspólnie, mimo różnic interesów pomiędzy swoimi członkami.
I ten szczyt pokazuje, w ogóle cała wojna na Ukrainie pokazuje to, że siła NATO tak naprawdę opiera się na sile głównie Stanów Zjednoczonych.
No to niestety jest prawda od bardzo wielu lat, że Amerykanie w zasadzie jako jedyni, przynajmniej do niedawna, inwestowali bardzo mocno w swoją armię, modernizowali ją, przygotowywali do prowadzenia różnych misji. W momencie, kiedy wiadomo było, że będą się kończyć misje w Iraku i Afganistanie, a wzrastała potęga chińska czy też rosyjska, zaczęli program modernizacji Armii 2035, który ma doprowadzić do tego, że wojska amerykańskie mają być zdolne do prowadzenia wojny z przeciwnikiem, który będzie równorzędny, taki jak właśnie armia chińska czy rosyjska, a nie operacji przeciwpartyzanckiej, jak to miało miejsce w Afganistanie czy w Iraku, i również w wielu domenach, czyli nie tylko w tradycyjnych, takich jak morska, lądowa, powietrzna, ale też w cyberprzestrzeni, też w kosmosie i połączenie między tymi domenami, więc to pokazuje, że Amerykanie się modernizują i faktycznie wydają najwięcej pieniędzy na armię, natomiast Europa pozwoliła sobie trochę na coś, co się określa mianem jazdy na gapę, to znaczy wydawała minimalne środki na swoją armię. One w związku z tym traciły część swoich zdolności bojowych, ale jednocześnie uważano, że bezpieczeństwo zapewnią Stany Zjednoczone.
Stąd pytanie, czy Francja dalej chce być w NATO, pana zdaniem? Francja, która od wielu lat próbuje się uniezależnić od różnych sojuszy i też jawi się jako mocarstwo.
Francuzi bardzo by chcieli otrzymać status mocarstwa liczącego się na świecie, natomiast problem polega na tym, że podstawy tej mocarstwowości są coraz słabsze. Chociażby gospodarka, która jeszcze nie, mimo pewnych zmian, które próbowali wprowadzać kolejni prezydenci, łącznie z obecnym, czyli prezydentem Emmanuelem Macronem, no nie przynosi to efektów. Francuzi mają jeszcze zdolności do tworzenia nowych technologii, natomiast problemem jest to, że nie są w stanie sfinansować ich wdrożenia już. No i to się przekłada na to, że jednak ich pozycja mocarstwowa słabnie. Stąd też pomysł taki, żeby wspólnie z Niemcami w oparciu właśnie o Unię Europejską stworzyć rodzaj lewara dla Francji i Niemiec, żeby mogły one dorównać do największych potęg światowych. No a te działania takie, które nie idą w parze z działaniami sojuszniczymi, no nie byłby to pierwszy raz już w latach 60. de Gaulle wycofał Francję ze struktur wojskowych natowskich. No i zobaczymy, czy Francuzi zdecydują się w tym momencie na taki krok.
A te kroki, na które zdecydowały się państwa NATO na szczycie w Madrycie w ramach tych prowadzonych negocjacji, konsultacji dotyczące chociażby zwiększenia liczebności wojskowej do 300 tysięcy z 40 tysięcy, czy zwiększenia grup batalionowych do brygad. Czy to jest coś, co zapewnia nam bezpieczeństwo, gwarancję i przestraszenia Rosji i zniechęcenia do ataku, gdyby na przykład teraz Rosja zdecydowała się zaatakować któreś z państw członkowskich, państw bałtyckich albo Polskę?
Jeżeli te plany zostałyby zrealizowane, to oczywiście jak najbardziej stanowiłoby to wyraźne pokazanie Rosji, że jesteśmy gotowi jako Sojusz Północnoatlantycki na odparcie prób ataków rosyjskich. Natomiast kwestia polega na tym, że do tej pory nie zrealizowano poprzednich planów, czyli tych dotyczących 40 tysięcy żołnierzy. Opornie idzie też realizacja programu 4x30, czyli 30 batalionów zmechanizowanych, 30 okrętów, 30 eskadr samolotów gotowych w ciągu 30 dni do działania na obszarze natowskim. No i jeżeli oczywiście teraz to by się zmieniło i wobec wojny na Ukrainie państwa członkowskie faktycznie potraktowałyby to wyzwanie poważnie i byłyby w stanie wyasygnować odpowiednie jednostki i wyposażenie dla tych jednostek, to oczywiście byłoby bardzo dobrze. Natomiast trzeba będzie zobaczyć, czy w praktyce uda się to zrealizować, co niejako podkreśla jeszcze znaczenie działań takich, jakie są prowadzone w tej chwili w Polsce, czyli zwiększenia skokowego nakładów na obronność, powiększenia własnej armii i doposażenia jej w taki sposób, że ona była zdolna sama, przynajmniej przez pierwszy okres inwazji, odpierać atak, dając sojusznikom tym samym czas na mobilizację i wsparcie.
No właśnie, my wciąż nie znamy szczegółów dotyczących tego, kiedy dokładnie uda się zmobilizować 300 tysięcy wojskowych, jak to będzie wyglądało na poziomie i w skali całego NATO i też gdzie powstaną te zwiększone brygady. Sądzi pan, że to będzie dopiero element szczegółowych rozmów, negocjacji? I jak to długo może wszystko zająć?
Na pewno to będzie uzgadniane w szczegółach teraz między poszczególnymi sztabami i dowództwami poszczególnych armii i oczywiście dowództwem na natowskim SHAPE. Natomiast jak długo może to zająć? No, to będzie zależało od woli działania państw należących do sojuszu. Jeżeli faktycznie potraktują poważnie ostrzeżenie, którym jest wojna na Ukrainie, a na przykład dowódca brytyjskich wojsk lądowych stwierdził, że to jest dla Wielkiej Brytanii moment 1937 roku, czyli sytuacja, w której jeszcze nie jest Wielka Brytania w wojnie, natomiast musi podjąć błyskawiczne działania, żeby przygotować swoje siły zbrojne na ewentualny zbliżający się konflikt, albo właśnie po to, żeby poprzez ich rozbudowę temu konfliktowi zapobiec. I w zasadzie takie ostrzeżenie można byłoby skierować do wszystkich państw sojuszniczych należących do Paktu Północnoatlantyckiego, w tym dwóch, które prawdopodobnie w ciągu roku zostaną już zaakceptowane, czyli Szwecji i Finlandii, ponieważ w przeciwnym razie faktycznie może się okazać, że mocarstwa takie jak Rosja czy Chiny, które inwestują w swoje armie, które inwestują w swoje gospodarki, będą w stanie ustanowić taki system światowy, który będzie odpowiadał ich interesom, a nie Zachodu.
Szwecja i Finlandia w NATO ma dla nas ogromne znaczenie. Ogromne. Dużo też były nadzieje na powstanie stałych baz amerykańskich w naszym kraju. Dlaczego pana zdaniem do tego nie doszło? Pamiętam, że prezydent USA Joe Biden jeszcze kilka tygodni temu pytano o to na konferencjach prasowych. Mówił, że decyzja w tej sprawie zależy od NATO. Czy brak stałych baz amerykańskich, z wyjątkiem tego stałego dowództwa w Poznaniu, w Polsce czy w Rumunii, to jest kompromis pomiędzy tym, czego chciała Polska i państwa bałtyckie albo Rumunia, a czego chciały takie państwa jak Niemcy czy Francja?
Myślę, że tak, tylko trzeba pamiętać o tym, że raczej nie wystawia się dowództwa przed jednostki liniowe, to znaczy podejrzewam, że wraz z ustanowieniem stałego dowództwa V Korpusu w Polsce za nim po prostu przyjdą jednostki podporządkowane temu korpusowi. I być może będzie to po prostu dłuższy proces, ale Amerykanie zaczną od stałego dowództwa umieszczonego w Poznaniu, natomiast potem mogą się pojawić jednostki liniowe już podporządkowane temu dowództwu. Znaczy byłoby to bardzo dziwne, gdyby dowództwo znajdowało się w Poznaniu, a jego wojska na przykład w okolicach Ramstein w Niemczech.
Bo tak się raczej nie robi.
Mhm.
Dowództwo nie stoi przed wojskami liniowymi.
Właśnie pytanie, czy ta obecność stała sztabu USA w Poznaniu nie jest jakby, czy jest to wystarczający sygnał polityczny dla Rosji? Bo zdaniem szefa Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych Sławomira Dębskiego to nie jest wystarczająco silny sygnał polityczny i NATO nie pokazało jednoznacznie, że Rosja przekroczyła Rubikon, granicę nieprzekraczalną.
Z punktu widzenia wzmocnienia obecności wojskowej oczywiście to nie jest pokazanie, tak jak dyrektor Dębski zauważył, że wchodzimy z całą siłą, znacznie wzmacniamy wschodnią flankę, czy też szczególnie Polskę, ale z drugiej strony nie należy zapominać, że wielu amerykańskich ekspertów uważa, że jeżeli Polska nie zostanie odpowiednio wzmocniona i nie będą tu odpowiednie siły amerykańskie i wypadnie ze wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego, to tak naprawdę cała wschodnia flanka natowska się załamuje. Więc nie sądzę, żeby Amerykanie pozwolili sobie na to, żeby Rosjanie mogli tutaj coś większego na terytorium Polski zrobić, bo w opinii ich własnych ekspertów to by spowodowało zachwianie całą wschodnią flanką NATO i tak naprawdę otworzyło możliwości renegocjacji już nie tylko dotyczące Polski, ale też republik nadbałtyckich, Rumunii, Bułgarii, Czech czy Słowacji.
A co się wydarzy pana zdaniem, jeżeli Rosja zacznie albo dopuści się ataku na Litwę, żeby zrobić sobie przejście do obwodu kaliningradzkiego? Czy, no właśnie, jak pan sobie wyobraża reakcję państw Zachodu?
Mogłoby dojść do tego, do zbliżonej reakcji, jeśli chodzi o skład, powiedzmy, personalny tej grupy, która by zareagowała faktycznie, tak jak mamy w przypadku Ukrainy, to znaczy pewnie Amerykanie czy Brytyjczycy byliby w stanie wysłać swoje jednostki wojskowe, podobnie jak Polska i reszta państw Europy Środkowej i powiedzmy tak jak Rumunia czy Bułgaria być może nawet też by się zdecydowała na taki ruch, natomiast no, nieco słabszej reakcji należałoby się spodziewać ze strony Francji czy Niemiec, ale z drugiej strony należy pamiętać, że w tej chwili Rosjanie są całkowicie skoncentrowani na Ukrainie i przeprowadzenie takiej operacji no, będzie możliwe dopiero za jakiś czas. Różnie się to ocenia. Od 2 lat aż do 10. Trudno powiedzieć, jak szybko Rosjanie będą w stanie odtworzyć swój potencjał uderzeniowy na tyle, żeby faktycznie rozpocząć wojnę z krajem, który jest członkiem NATO, a jednocześnie przez to będą członkiem NATO, jest też pod parasolem atomowym Stanów Zjednoczonych. Bo to jest ta różnica. Ukraina nie była w NATO i nie była pod parasolem atomowym Stanów Zjednoczonych. I proszę zauważyć, że tak naprawdę Amerykanie i Rosjanie bardzo pilnują, żeby pewnych granic nie przekraczać. Dlaczego? Dlatego, że oba państwa dysponują potężnymi arsenałami jądrowymi i potencjalna wojna między nimi mogłaby błyskawicznie eskalować do poziomu wojny jądrowej, a żadna z tych mocarstw na to nie ma ochoty.
A czy my jesteśmy pod parasolem atomowym Stanów Zjednoczonych?
No, będąc członkiem NATO, jednym z podstawowych założeń jest to, że każdy członek NATO jest chroniony przez parasol atomowy Stanów Zjednoczonych, uzupełniony przez zdolności jądrowe Wielkiej Brytanii i też Francji.
Wracam do Kaliningradu.
I w momencie, kiedy Rosjanie postawili w stan gotowości bojowej swoje siły nuklearne, to wszystkie te trzy państwa, czyli Amerykanie, Brytyjczycy i Francuzi, zareagowali w bardzo podobny sposób. Czyli ich siły jądrowe też zostały postawione w stan gotowości.
Na razie Rosja ściąga co się da z Białorusi, tam transportowane są pociski czy sprzęt wojskowy na lawetach towarowych przez pociągami. Tymczasem Unia Europejska, jak donoszą media, niektórzy politycy zastanawia się nad tym, czy nie złagodzić sankcji wobec Kaliningradu. Trwają rozmowy w tej sprawie. Litwa jest przeciwna. Zwolennicy złagodzenia sankcji twierdzą zaś, że zmniejszą one zagrożenie ze strony Rosji wobec NATO. Czy pan podziela tę opinię, że jak damy trochę odetchnąć mieszkańcom Kaliningradu, to Rosja powie: o, dziękujemy, nie zaatakujemy was?
Nie. To jest błędne myślenie. Czy to jest myślenie zgodne z interesem niemieckim i francuskim, ponieważ to zostawiłoby otwartą furtkę do tego, żeby po ewentualnym zakończeniu wojny na Ukrainie, czy też w sytuacji, w której Ukraina zostałaby zmuszona do podpisania niekorzystnego dla siebie rozejmu, oba te państwa mogłyby wrócić do sytuacji business as usual z Rosją. Natomiast Rosja jest tego typu państwem, że ona rozumie tylko i wyłącznie język siły. Czyli utrzymanie tych sankcji, nawet ich zwiększenie byłoby tym działaniem, które powinno na Rosji wywrzeć wrażenie. Natomiast każde ustępstwo, każda gotowość nawet do negocjacji, ale nie z pozycji siły, będzie odebrana przez Rosjan jako oznaka słabości i zachęta do tego, żeby zwiększać presję.
Litwa, Łotwa czy Estonia mogą być w podobnej sytuacji. Jeszcze przed szczytem premier Estonii Kaja Kallas mówiła, że założenia odstraszania NATO nie są do końca właściwe, bo jak zaznaczała, przewidują one, że Rosja, w ogóle agresor, może wjechać na terytorium Estonii albo na terytorium innego kraju członkowskiego, a NATO na obronę tego państwa będzie miało 180 dni. Zdaniem premiera Estonii, patrząc na Ukrainę, to by oznaczało zmiecenie z powierzchni takiego kraju jak na przykład Estonia, zanim ktokolwiek by zdążył z pomocą. Czy rację ma premier Kaja Kallas?
No, prawda jest taka, że Estonia czy pozostałe republiki nadbałtyckie nie mają wystarczających sił własnych, żeby wytrzymać takie zmasowanie uderzenie rosyjskie, jakiego doświadcza Ukraina. Drugim problemem jest to, że nie mają głębi strategicznej, znaczy są bardzo małymi państwami. Faktycznie mogłoby się okazać, że W momencie, kiedy NATO mogłoby już wejść do akcji po tych 180 dniach, to konieczne byłoby uderzenie zarówno od strony Polski lądowej, jak i wykonanie desantów morskich na wybrzeżach tych republik nadbałtyckich, żeby rosyjskie wojska wyprzeć. Więc z tego punktu widzenia oczywiście premier Estonii ma rację. To powinno być bardziej zrobione tak, jak było to w okresie zimnej wojny na granicy RFN i NRD, gdzie w zasadzie naprzeciwko siebie stały jednostki natowskie i sowieckie i państwa Układu Warszawskiego w postaci NRD-owskich czy też czeskich, i w tym momencie w zasadzie od pierwszego momentu inwazji główne siły starłyby się na tej granicy, więc myślę, że tutaj dla Republik Nadbałtyckich lepsze byłoby znaczące wzmocnienie obecności wojskowej na tyle, żeby one mogły wytrzymać to pierwsze uderzenie i dopiero potem przysłanie posiłków.
My mamy podobną kwestię do rozważenia jako Polska, ile jesteśmy w stanie wytrzymać i obronić się w razie zagrożenia do czasu nadejścia pomocy od sojuszników. Przypomnę, że naszym gościem jest dr Krzysztof Winkler. Wróćmy do Finlandii i do Szwecji. Turcja uprzedza, że godzi się na razie na akcesję tych państw i na wejście do NATO, ale jednocześnie nie zgodzi się, jeśli Finlandia i Szwecja nie spełnią warunków zawartego porozumienia. Recep Erdogan targuje się, ale w sumie mówi tak, czy ostatecznie wybiera Unię Europejską i Stany Zjednoczone?
W tej chwili Turcja prowadzi politykę taką, która odpowiada właśnie Erdoganowi. To znaczy on próbuje utrzymać się na stanowisku. W przyszłym roku są wybory w Turcji powszechne i po prostu potrzebuje sukcesu. To było widać zresztą, że w momencie, kiedy Szwedzi i Finowie zgodzili się na tą deklarację, to zaostrzenie polityki wobec Kurdów zamieszkujących, zwłaszcza na terytorium Szwecji i Partii Pracujących Kurdystanu, czyli PKK, to on po prostu przyjął to jako właśnie krok w dobrą stronę. No i jednocześnie tutaj będzie obserwował, bo ma jeszcze w ręku atut w postaci konieczności ratyfikacji przez turecki parlament i jego samego podjęcie po prostu decyzji przez Turcję co do przyjęcia Szwecji i Finlandii, więc dlatego może sobie pozwolić na takie warunkowe otworzenie drzwi i potem ewentualnie targowanie się znowu przy samym procesie ratyfikacji o dodatkowe koncesje, które będą korzystne z jego punktu widzenia.
W grę wchodzi los mniejszości kurdyjskiej, która znalazła schronienie w Szwecji i Finlandii. Pytanie, czy te dwa państwa i w ogóle państwa NATO powinny zabiegać o to, żeby za wszelką cenę Finlandia i Szwecja weszły do NATO mimo wszystko.
No myślę, że to będzie przedmiotem negocjacji. Oprócz oczywiście tej deklaracji, którą podpisała Szwecja i Finlandia razem z Turcją, drugą kwestią było również umożliwienie sprzedaży nowych myśliwców F-16 przez Amerykanów Turkom po tym, jak Turcja wypadła z programu F-35, a potrzebuje zmodernizować swoją flotę powietrzną. Myślę, że gdyby doszło do takiej eskalacji żądań ze strony tureckiej, to również ta kwestia zostałaby postawiona, no i Turcy musieliby niejako dokonać wyboru, co jest dla nich ważniejsze, albo pójść na jakieś rozwiązanie kompromisowe, więc myślę, że tutaj obie strony mają w zanadrzu argumenty takie, które mogą zostać wykorzystane w ewentualnych ponownych negocjacjach.
Jeszcze pytanie o Chiny, panie doktorze, bo Chiny szybko rozbudowują swój potencjał militarny, w tym arsenał atomowy, a także zastraszają swoich sąsiadów i grożą Tajwanowi, mówił szef NATO Jens Stoltenberg. Zwraca uwagę, że Pekin prowadzi liczne inwestycje w dziedzinie infrastruktury krytycznej, w tym w państwach sojuszu. Jego zdaniem Chiny rozsiewają także rosyjskie kłamstwa i dezinformacje. Chiny nie są jednak przeciwnikiem NATO, ale wymagają bardzo uważnej obserwacji w związku ze swoimi działaniami. W związku z tym, że bardzo mocno patrzą w kierunku Rosji i być może, jak twierdzi Łotwa, zrobią to samo, co Rosja z Ukrainą, jeżeli Rosji się powiedzie na Ukrainie. Oby nie. Panie doktorze, jak pan definiuje poziom jakby percepcji zagrożenia ze strony Chin przez NATO? Czy jest to właściwy kierunek? Wiem, zwraca pan uwagę na początku rozmowy na obecność państw zaprzyjaźnionych z sojuszem, między innymi szefów rządów Japonii czy Australii na szczycie sojuszu. Czy to jest jasno zdefiniowane zagrożenie i jasno zdefiniowane sposoby odpowiedzi i działania na tego typu zagrożenie?
Na razie Chiny zostały niejako umieszczone na radarze, <laughs> można powiedzieć, natowskim. Państwa sojuszu widzą, że
Czyli NATO też patrzy i czeka, co się będzie działo.
też obserwuje, natomiast oczywiście zmienia się nastawienie wielu państw członkowskich. Właśnie z tego powodu, że Chiny prowadzą coraz bardziej agresywną politykę. Tak jak na przykład Brytyjczycy, którzy niedawno przecież zaczęli odcinać Chiny na przykład inwestycji w sieć 5G na Wyspach Brytyjskich. Potem była kwestia usunięcia chińskich inwestorów z elektrowni jądrowych na Wyspach Brytyjskich. Bardzo podobne działania podejmują też inne państwa europejskie. Natomiast z drugiej strony, no właśnie, znowu Niemcy i Francja, zwłaszcza Niemcy, mają duże kontakty gospodarcze z Chinami i dla nich jest to bardzo ważne, żeby dostęp do tego rynku utrzymać. Stąd myślę, że taka formuła właśnie, że obserwujemy Chiny, widzimy, że mogą być one potencjalnym zagrożeniem dla państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, natomiast nie będzie takich otwartych deklaracji o tym, że Chiny są naszym przeciwnikiem, tak jak to robią w tej chwili Amerykanie, którzy dążą do tego, żeby zebrać jak najwięcej państw żeby stworzyć koalicję, która będzie miała stanowić przeciwwagę dla Chin. Natomiast co do chińskich zbrojeń, to oczywiście jest to powód do bardzo poważnych analiz i pewnie też obaw. Natomiast trzeba pamiętać jedną rzecz, że w chińskiej kulturze strategicznej użycie siły zbrojnej jest zawsze ostatecznym rozwiązaniem. Chińczycy wolą właśnie przekupić, przejąć, oszukać, skorumpować, takimi miękkimi sposobami rozbudować swoje wpływy.
Skolonizować.
To świetnie widać na przykładzie inicjatywy Pasa i Szlaku, kiedy oni dają pożyczki, wysyłają swoje firmy, realizują inwestycje, przynajmniej częściowo, a potem wykorzystują to właśnie jako narzędzia presji na dane państwo, żeby ono postępowało zgodnie z wolą Pekinu, czy też stopniowo wasalizują kolejne państwa. Również przez takie narzędzia, jak na przykład w państwach afrykańskich, udostępnianie na szeroką skalę stypendiów dla studentów z tychże państw na najlepszych chińskich uczelniach, co też buduje chińskie wpływy takiej właśnie tak zwanej soft power, bez uciekania się do otwartego szantażu czy też nacisków, chociaż to też jest w chińskim arsenale jak najbardziej przyjęte.
Reasumując, panie doktorze, trudne będzie dosyć pewnie balansowanie pomiędzy działaniami w Eurazji i na Indo-Pacyfiku, ale tak podsumowując jeszcze, jest pan bardziej optymistą czy pesymistą po tym szczycie w Madrycie?
To będzie zależało od tego, na ile postanowienia zostały, na ile postanowienia tego szczytu będą realizowane. Jeżeli część, przynajmniej większa część z nich zostanie zrealizowana, to w tym momencie możemy patrzeć z większym spokojem na przyszłość. Jeżeli nie, to tylko powinna być zachęta do tego, żeby inwestować jeszcze więcej we własną armię, jeszcze więcej w własny przemysł zbrojeniowy, liczyć na siebie, ale również budować sojusze z państwami, które mają podobne interesy jak my, bo w tej chwili ewidentnie widać, że najlepsza współpraca, jaka jest między państwami na arenie międzynarodowej, to jest właśnie współpraca między tymi.
Liczyć na siebie. Doktor Krzysztof Winkler.
Zresztą tak było przeważnie w polityce międzynarodowej, że te państwa, które mają wspólne interesy, najlepiej ze sobą współpracują.
Musimy kończyć, panie doktorze. Doktor Krzysztof Winkler z Polskiego Towarzystwa Geopolitycznego, bardzo dziękuję. A to było podsumowanie dnia w magazynie Północ-Południe. Piotr Wąż, do usłyszenia.